No tak, to jak już mówiłem na Rajdzie Śląska, jakby nie lubię gdybać, jest jak jest. Wróciliśmy z dużym przy-, przytupem, wygraliśmy dwie rundy, na jednej byliśmy na drugim miejscu. Ja cieszę się z tego, że wygrałem rajd, że wygraliśmy z Kubą rajd Wisły, rajd, który przebiegał obok mojego rodzinnego domu, rajd, dzięki któremu wychowałem się jakby e, i pokochałem rajdy, bo jako małolat, nawet dziecko, nawet noworodek e, oglądałem rajd Wisły. E, Dosłownie, bo miałem kilka miesięcy, jak rodzice mnie zabrali na pierwszy rajd Wisły, jeszcze widziałem Mariana Bublewicza, e, później Janusza Kuliga i tak dalej, wszystkie gwiazdy e, rajdów z tych lat takich e, grubych. E, no bardzo się cieszę. No dzisiaj też jechaliśmy po jednym z odcinków, który szedł w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku i w dwa tysiące pierwszym, e, więc no bardzo się cieszę, że, że wygraliśmy. Tak naprawdę zdominowaliśmy ten rajd. E, no drugi dzień należał do nas, e, pierwszy dzień tam dwa odcinki, Jarek na chwilę wyszedł do przodu. Eee, bardzo się cieszymy, no co, co mogę więcej powiedzieć, naprawdę mega się cieszymy, eee, że jesteśmy tu w Wiśle całym autem. Eee, tyle, no dziękuję całemu zespołowi, bo ewidentnie widać, że odkąd zmieniliśmy zespół, eee, no auto jest jakby niezawodne, nie mamy żadnych problemów, e, jest mega szybkie, mega fajnie ustawione. E, no dziękuję też Kubie, naszym sponsorom, dzięki którym tu jesteśmy, e, mojej rodzinie, Magdzie, e, Zosi, które wytrzymały naprawdę dużo. E, ta zima i wiosna naprawdę była ciężka dla nas, e, ale jesteśmy tu i się cieszymy.
No właśnie, Rajd Wisły, R S M P za nami, ale to nie jest jeszcze koniec dla ciebie sezonu.
E, tak, nie, no, nie koniec, jedziemy jeszcze dwie Barbórki, Barbórkę Cieszyńską i Warszawską, więc jeszcze troszkę pojeździmy. Chodź.
Super.
Tak, no tą warszawską to tak, e, no jak wiecie, nie lubię tego rajdu, e, ale jedziemy w tym roku R piątą, więc jakby będziemy starać się walczyć.